Jak wiadomo, w rozgrywkach ligowych bardzo typowe jest to, że w weekend, w sobotę i niedzielę rozgrywamy dwie partie i nie inaczej jest w lidze czeskiej. Zdarzają się oczywiście weekendy, w których rozgrywamy tylko jedną partię albo trzy partie, ale jest to rzadkością. Najczęściej gra się dwa pojedynki. I po wczorajszej sobotniej partii e, dzisiaj była druga runda, w której rywalizowałem z e, zawodnikiem czeskim, ale i polskim zarazem. Do rzeczy, to znaczy dzisiaj znowu oczywiście moja drużyna była ogromnym faworytem, ale rywale z Frydka Mistka się no tak troszeczkę wzmocnili, bo na pierwszej szachownicy w ich drużynie gra legendarny Wasyl Iwańczuk, który dzisiaj zagrał stosunkowo nudną partię i zremisował z Dawidem Nawarą, ale wcale to nie była taka ekipa, którą łatwo możemy pokonać, zwłaszcza w tym zestawie, w którym gramy ten weekend, także każda partia była dość istotna. Ja jak zwykle, znaczy jak zwykle, tak samo jak wczoraj grałem na szóstej szachownicy, a tym tajemniczym graczem czesko-polskim, polsko-czeskim był Piotr Piesik, czyli zawodnik pochodzący ze Śląska, który oczywiście jest Polakiem, ale od pewnego czasu, chyba od dwóch lat, Piotr reprezentuje Federację Czeską. Postanowił, że zmieni barwy, jest to możliwe, a cel tego był bardzo prosty. W lidze czeskiej jest limit obcokrajowców, trzech zawodników z innego kraju niż Czechy może grać w jednym meczu i Piotr, chcąc jakby zwiększyć możliwości swojej drużyny, został Czechem, żeby właśnie grać jako zawodnik lokalny. Taki sprytny myk wykonał i od pewnego czasu właśnie przy jego nazwisku widnieje czeska flaga. Piotra oczywiście znam, grałem z nim nie tak dużo znowu partii. To zawodnik, który no, potrafi napsuć krwi silniejszym zawodnikom. Ja mam dość świeże wspomnienia, bo graliśmy razem w ostatniej rundzie turnieju tysiąca osób w Lublinie i tam, gdyby udało mi się wykorzystać bardzo obiecującą pozycję, wygrałbym po prostu turniej, słynne siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Partia zakończyła się jednak remisem i wylądowałem na czwartej pozycji. Dzisiaj, podobnie jak w tamtej partii w Lublinie, miałem białe. W przygotowaniach zwróciłem uwagę, że Piotr ma taki dość oryginalny styl, zarówno do, odnosi się do jego debiutów, jak i do stylu gry. Lubi takie niestandardowe szachy, lubi zrobić coś podejrzanego. Można powiedzieć, że w pewnym sensie podobnie jak ja. No i oczywiście mając tą wiedzę, chciałem wykorzystać to na swoją korzyść. No i o, jedziemy.
Ja zagrałem E cztery, Piotr ma tutaj różne rzeczy w repertuarze, ale tak myślałem, że raczej nie pójdzie we francuską, którą wybrał właśnie na tym turnieju szachów szybkich w Lublinie, tylko pójdzie w E pięć i jeżeli zagrałbym skoczek F trzy, to będzie grał na obronę rosyjską. Ja zagrałem skoczek C trzy, co wiele nie zmieniło. Skoczek F sześć i skoczek F trzy, tak samo mógłbym zareagować, grając najpierw skoczek F trzy, skoczek F sześć, skoczek C trzy. No i właśnie tutaj oczywiście głównym ruchem jest skoczek C sześć. Piotr jednak już w tym momencie, co mnie lekko zaskoczyło, zagrał goniec B cztery, czego ja przyznam się szczerze nigdy specjalnie nie patrzyłem, a przynajmniej nie pamiętałem tego. To już pokazuje, że jego podejście nawet do tak wczesnego etapu partii jest oryginalne i nieszablonowe. To jest oczywiście normalny ruch. Tutaj trzeba wiedzieć, co się dzieje po skoczek E pięć, jako że Piotrek zagrał to szybko, to ja próbowałem, nie, nie chciałem tego próbować. Ciekawostką jest oczywiście to, że mamy odwróconą pozycję, którą byśmy mieli w tym układzie, czyli E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, skoczek F sześć, tylko że w partii w tej pozycji, oczywiście już odwracamy strony, w tym momencie na ruchu są białe, czyli w stosunku do tamtej pozycji mam tempo więcej. No i to mnie tak troszkę zachęciło do tego, żeby traktować tę pozycję właśnie jak partię hiszpańską odwróconymi kolorami. Zagrałem D trzy, co na pewno nie jest ruchem optymalnym, ale tak sądziłem, że Piotr, który E cztery nie gra, jako grając białymi, w takich sytuacjach może kombinować. I, i to się sprawdziło, bo oczywiście tutaj dochodzenie do ruchu D pięć jest absolutnie ok, i czarne stoją bardzo dobrze. Można zagrać D pięć teraz, można zagrać po roszadzie goniec D dwa, D pięć, też jest to ok, bo wszystkie tego typu pozycje, ja tu pewnie goniec E dwa gram, wieża E jeden, roszada, no to jest po prostu normalna pozycja, może nawet czarne stoją odrobinkę przyjemniej. Tymczasem właśnie Piotr pokazał to, co można było gdzieś tam wybadać z jego stylu gry, czyli takie poszukiwanie pozycji złożonej, nie do końca może pryncypialnej. I zagrał D sześć, co bardzo mnie ucieszyło, no bo w tym momencie mamy już taki układ, w którym to tempo przewagi dla białych moim zdaniem jest bardzo istotne. Tutaj zagrałem dość szybko G trzy, potem się zastanawiałem, czy nie warto było zacząć od ruchu A trzy, bo jeżeli goniec odchodzi, no to mogę go nawet spróbować po prostu zdobyć, znaczy zdobyć, wymienić i to może być ok.
Natomiast po biciu być może po prostu bije pionkiem i ta pozycja może być dla białych po prostu już przyjemniejsza, bo jeżeli D pięć nie nastąpi, to nie do końca, a, a raczej nie nastąpi może wieża E osiem, to ja nawet może mogę myśleć już o ruchu C cztery. A nawet jak zagram tak, to wydaje mi się, że potem ta para gońców w jakimś momencie może dać o sobie znać, jakieś plany z F cztery mogą być. Mi się ta sytuacja podobała, ale mimo to zagrałem G trzy i plan jest prosty, goniec G dwa, roszada. Tutaj znowu wydawało mi się, że D pięć może być kąśliwe, nawet na raty, ale no stwierdziłem, że bicie, bicie, goniec G dwa nie powinno być dla mnie źle. Piotr zagrał C pięć, no i tutaj już byłem bardzo dobrej myśli, gdyż ym, to moim zdaniem nie wyrównuje. Tutaj czarne będą zawsze stały troszkę gorzej, ale znowu jest to dość charakterystyczne, tego się spodziewałem. Kojarzyłem Piotra z jakimiś takimi strukturami po C cztery białymi i sądziłem, że on, mo- ale to może być pomyłka, może on tak właściwie wcale nie gra, ale no w takich układach e, zawodnicy o podobnej charakterystyce jak Piotr e, właśnie poszukują e, takich komplikacji, które czasami źle się sprawdzają. No i ja goniec G dwa mam teraz proste kolejne ruchy, skoczek C sześć, roszada, skoczek D cztery. No i mamy taką sytuację po ośmiu ruchach. E, Piotr zużył już ponad pół godziny i e, śmiem twierdzić, że to nie jest równa pozycja. Właśnie wydaje mi się, że ona już jest przyjemniejsza dla białych i to być może na więcej niż jeden sposób, bo tutaj nawet ruch skoczek H cztery jest ciekawy, żeby uniknąć wymiany. Na goniec G cztery można wręcz F trzy. Oczywiście nie gramy hetman C jeden, żeby nie stracić hetmana tutaj na tego szacha. Natomiast F trzy i potem można próbować do F cztery. Jak goniec idzie na H cztery, to sądzę, że tutaj też powinno coś się znaleźć. Ale mimo tego stwierdziłem, że jeszcze efektywniejsze będzie goniec na G pięć, bo to związanie jest wielce nieprzyjemne. Jak zagram skoczek D pięć, wygrywam partię, a w dość kluczowym dla mnie wariancie, czyli H trzy, przepraszam, H sześć, goniec F sześć, hetman F sześć, skoczek D cztery, goniec C trzy, inne ruchy są złe, na to po prostu czarne tracą gońca, natomiast na E D cztery ta pozycja też nie wygląda za dobrze, bo te pionki są jednak bardzo słabe. I tutaj liczyłem goniec C trzy, bicie na C trzy. Jeżeli C D cztery, to ta pozycja jest na pewno dla białych, no tak strzelam, że jest jednak lepsza. Zagram tak, zagram tak, zagram tak, yy, znaczy się tak, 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 tak i będę naciskał. Na po linii B będę naciskał, będę na tego pionka naciskał. Yy, także myślę, że tutaj są opcje na to, żeby stworzyć problemy. Yy, więc yy, W tym momencie raczej bicie tym pionkiem. I teraz nie tak, bo hetman D cztery się tutaj, myślę, może dobrze czuć, chociaż to też nie jest pewne, ale liczyłem C cztery i wydawało mi się, że jak postawię F cztery, A cztery, hetman D dwa, wieża F B jeden, to będę stał lepiej. To nie musi być jednak prawdą. Natomiast Piotr chyba tych rzeczy się przestraszył, znaczy na pewno się przestraszył, bo pobił na C trzy i ta pozycja, moi drodzy, robi się dla czarnych niezbyt fajna. B C i skoczek E sześć. Kolejna taka, taki moment, w którym Piotr unika uproszczeń i chyba niesłusznie, to znaczy nie wiem, czy ta pozycja jest równa, mi się wydawało, że ona nie jest równa. H sześć i tutaj nawet nie bicie, tylko goniec D dwa myślałem z dalszym planem hetman E trzy, F cztery na przykład. I ta para gońców prędzej czy później się obudzi, ale to nie musi być jeszcze takie złe. Natomiast po skoczek E sześć, gdy zachowujemy te skoczki, to moim zdaniem jest to na korzyść białych, bo ten skoczek ma widoki, chociażby na pole D pięć. Widzimy, że przestawienie skoczka o jedno pole na E trzy daje mu bardzo fajne widoki, czy to na F pięć, czy to na D pięć. W ogóle no, typowy manewr można wykonać skoczkiem na F pięć, a skoczek na E sześć z jednej strony fajnie, no bo tutaj kontroluje dużo pól, nawet na G siedem broni, ale z drugiej strony ma też mankamenty, to znaczy przesłania gońca, goniec nie kontroluje pola F pięć. No i wydaje mi się, że dodatkowo jeszcze czasami po prostu tempa zyskujemy przy okazji jakichś przełomów. Także to raczej jest bardzo grubymi nićmi szyty koncept, który może być dla czarnych niezręczny albo nawet po prostu zły. Ja wróciłem gońcem na D dwa. Tutaj była oczywiście mm, jakaś tam zagwozdka, czy tym gońcem iść na D dwa, czy iść im na E trzy, bo oba pola są ciekawe. Natomiast ja uznałem, że na D dwa będzie lepiej właśnie po to, żeby skoczek miał pole E trzy. Ten plan teraz jest tutaj zupełnie realny. I y, też mi się wydawało, że w niektórych sytuacjach może być istotne, że goniec y, broni pionka. Tutaj na przykład po ruchu, y, po ruchu goniec E trzy, nie wiadomo, czy nie trzeba się liczyć z D pięć jakimiś uderzeniami. Nie wiadomo, czy teraz, czy potem. Nie byłem tego przekona- o tym przekonany, dlatego goniec D dwa. I Piotr zagrał B pięć i to jest taki ruch bardzo szemrany, bo widzimy, że tutaj otwiera się przekątna. Czarne właściwie nie wiadomo, co osiągają, a też jest strategiczny mankament tego ruchu, że po ruchu A cztery trzeba bić, to znaczy w jakim sensie trzeba, no nie, że nie ma ruchu A sześć, bo gdybym na przykład po B pięć zagrał, nie wiem, hetman E dwa, wieża B osiem i teraz mamy jakąś taką pozycję, no to czarne są w miarę zadowolone, zagrają B cztery, w jakim, albo nawet będą trzymać te pionki, nie mają słabego pionka, myślę, że to jest ok. Natomiast tutaj, kiedy po tym trzeba zbić, to widzimy, że z jednej strony czarnym się coś tam udało, bo mają wolnego pionka, ale ten pionek może też być po prostu słaby, to zależy od sytuacji. Jak mamy dużo figur, to on może być dla czarnych mankamentem. I też teraz ja nie muszę tego pionka odbijać, co jest bardzo istotne. Nawet go nie chcę odbijać, bo jak go odbiję, to zaraz A pięć, goniec D siedem, A cztery, oddam tempa. Dlatego ja w tym momencie zostawiam tego pionka tutaj. To, co chciałem zrobić, zrobiłem, popsułem przeciwnikowi strukturę i w razie czego wykorzystam to na swoją korzyść. A na razie zostawiam to i realizuję swój plan po drugiej stronie szachownicy, czyli skoczek H cztery. Idę skoczkiem na F pięć z jednej strony, z drugiej przygotowuję nawet ruch F cztery, bo to posunięcie jest tutaj cały czas na tapecie. Jak zagram F cztery, jak uda mi się pobić, otworzy się linia F, mogę też myśleć o F cztery, F pięć, G cztery, G cztery, G pięć. Te dwa pionki mogą ruszyć, więc tu się robi nieprzyjemnie. No i Piotr zagrał taki ruch C cztery bardzo, bardzo ryzykowny po jedenastu minutach namysłu, ale tak przyznam się szczerze, nie za bardzo wiedziałem, co robić. To znaczy można goniec D siedem, ale skoczek F pięć atakuje pionka, goniec C sześć, no i w tym momencie już chyba jadę po prostu F cztery. I, i naprawdę zaczynam się tutaj rozpychać. Można nawet spróbować skoczek E trzy, też jest taki ruch, dlaczego by nie, ale no nie widać, co czarne mają, a widać, co mają białe, to znaczy fajnego skoczka na F pięć, możliwości jakiejś tam ekspansji, można nawet C cztery czasami próbować, a czarne, no nawet jakby wieżą na B dwa wjechały, to ja ją wypędzę jednym ruchem, także jest tutaj dużo mankamentów. No a dodatkowo ruch C cztery wybrany przez Piotra to jest taka próba szukania aktywności, ale tak naprawdę jest to ruch, który jeżeli ja mam odpowiedź, którą mam, to jest po prostu zły, dlatego że on jeszcze bardziej puszcza czarne pola. Ja zagrałem D cztery, bo mam ten ruch, nie można bić z uwagi na E pięć i wygrywam figurę. A jeżeli nie można bić, no to jest bardzo niefajnie. Piotr zagrał wieża B osiem, no i teraz ja mam multum ruchów do wyboru, bo nawet ta pozycja podejrzewam, że jest nieprzyjemna dla czarnych, chociaż no tutaj w jakiś sposób można próbować walczyć. Natomiast problem w tym, że ja mogę utrzymać to napięcie i to jest bardzo korzystne w tym momencie utrzymywanie jego, z uwagi na fakt, że ewentualne zmiany w pozycji będę wykonywał dopiero wtedy, kiedy to będzie na moją korzyść. I teraz zagrałem skoczek F pięć, co jest chyba najprostszym ruchem, natomiast gdzieś też jest plan przerzutu gońca na A trzy, który się tutaj czai.
bo goniec wtedy fajnie oddziaływuje na wieżę. Natomiast są też plany goniec E trzy czasami. I ja zagrałem skoczek F pięć, żeby trzymać to troszkę tak w powietrzu, te wszystkie ewentualne manewry. Po skoczku na F pięć w tym momencie nie mam jakiejś natychmiastowej groźby, ale nie do końca wiadomo, co czarnymi robić. No bo jak zagramy G sześć, to ja daję szacha, król G siedem i wręcz F cztery chyba mam ruch i na tego typu rzeczy po prostu gram F pięć, tak, jakieś tego typu historie. No mi się wydawało, że tutaj przy ruchach goniec G pięć czy wieża A cztery z drugiej strony zawsze będę miał jakieś narzędzia, żeby przeciwnika postraszyć. Zresztą F cztery nie jest absolutnie w żaden sposób wymuszone. Mogę zagrać tak, tak i goniec G pięć. Z, zbudować tutaj związanie bardzo, myślę, nieprzyjemne. Także jest tutaj już szereg nieprzyjemności. Piotr zagrał hetmanem na C siedem i teraz jest faktycznie idea ruchu goniec C jeden. Można tak było zagrać, ale ja sobie pomyślałem, najpierw zagram wieżą na E jeden, obronię pionka na polu E cztery, jak to się mówi, nadmiernie i zobaczymy, co zrobi przeciwnik, bo jego opcje wcale nie są tutaj jakieś specjalnie szerokie. Ja spodziewałem się ruchu wieża na D osiem i na to planowałem skoczek E trzy, taki śmieszny ruch z ideą na bicie, skoczek D pięć, tak i tak. I wydawało mi się, że ta pozycja no, jest strasznie nieprzyjemna dla przeciwnika, bo tutaj mogę nawet wieża A cztery chyba zbić, każdorazowo tego typu rzeczy będą bardzo nieprzyjemne. Natomiast wcale nie wiadomo, czy skoczek E trzy jest optymalny, być może nawet proste bicie też jest ok, bo tutaj... Tylko że w tym układzie jest właśnie goniec B pięć, to nie działa, bo wieża broni pionka na D sześć, więc tutaj musiałbym się zastanowić. Oczywiście, a, jest też jakaś próba grania w ten sposób, żeby tutaj pobić, no ale takiej pozycji to nie byłem pewien, bo nagle ten skoczek może się stać lepszy niż goniec i wcale nie wiadomo, czy ja tutaj dużo uzyskałem. Także tutaj jest taki materiał do zastanowienia się, co robić dalej, bo opcje są, nawet G cztery jest opcja, można hetman F trzy, żeby mieć jakieś opcje szacha i naprawdę tutaj można przebierać, ale można też prymitywnie nawet zbić, zbić i cofnąć się tą wieżą gdzieś na A dwa z ideą hetman A jeden, odbić pionka, a potem może hetman E dwa, wieża A jeden, może goniec E trzy. No mamy tutaj naprawdę taki fajny nacisk, a czarne muszą być bardzo ostrożne. I wieża E osiem jest ruchem nieostrożnym, to znaczy jest to ruch, który nic nie wnosi do pozycji, a może powodować yy, problemy. Ja zagrałem tutaj wieża A cztery po prostu. Yy, Teraz wszystko się ładnie broni, mogę zagrać ten ruch yy, i jeżeli mam kolejne posunięcie, to zagram hetman A jeden yy, i będzie ok.
Natomiast yy, czarne zagrały goniec D siedem i sądzę, że Piotr nie docenił tego, że mam wieża A sześć. Atakuje pionka, nie można goniec B pięć, bo bicie G sześć, szach, tutaj i D E. Bronię tę wieżę, ona się wcale nie gubi. Jeżeli nie można goniec B pięć, no to pionka trzeba bronić, wieża B sześć. I tutaj kolejny fajny ruch utrzymujący napięcie, hetman A jeden. Ostatnia tak naprawdę moja figura, która nie grała, wchodzi do gry. Ten hetman robi się niesłychanie aktywny, bo po prostu broni wieżę, ale zarazem też wzmacnia nacisk na pionka A siedem. Ewentualne bicie, hetman bije i nie ma jak bronić pionka. Pionek D sześć jest kluczowy, jeżeli on pada, pada pozycja czarnych. Piotr zagrał wieża A osiem, co jest jedynym ruchem. No i tutaj nie jestem pewien, czy zagrałem optymalnie, natomiast no, pozycja białych musi być wygrana. Czarne mają dużo słabości i na wiele sposobów można próbować. Można pobić, zagrać wieża B jeden, hetman musi na C siedem, hetman A sześć, skoczek musi na E osiem. No i tu niesłychanie pachnie golem. Na wiele sposobów prawdopodobnie. Natomiast ja uznałem, że zagram tak dość prymitywnie, czyli dam szacha, król H osiem, skoczek D pięć. I teraz znowu bazuję na słabości taktycznej wieży, gdyż nigdy nie można na D pięć pobić w żadnym momencie, czyli bicie, bicie, jakieś odejście, to jest zawsze bicie i na to jest tak, tutaj się otwiera ta przekątna, a jeżeli nie można pobić, no to po prostu jest rozjazd, także to ta idea taktyczna jest bardzo nieprzyjemna. Nastąpiło bicie, bicie i teraz czarne miały jeszcze jakieś szanse, natomiast trzeba było zagrać hetman na B osiem. I się strasznie zdziwiłem, że Piotr tak nie zagrał. Po tym chciałem pobić albo zacząć, nie wiadomo, może pobić, może nie i hetman bije C cztery. I to jest wygrana pozycja, ale tu jeszcze trzeba się jakąś tam odpo-, no, odrobiną techniki wykazywać, bo gdzieś ten pionek się tam uruchamia i tutaj trzeba się zastanowić, czy na przykład hetman idzie tutaj, czy gramy, bo może też F cztery być niezłe w jakimś momencie. No jest tutaj na pewno wygrana, ale trzeba ją jeszcze osiągnąć. Natomiast czarne zagrały hetman C osiem, broniąc pionka C cztery, ale jeżeli mamy taką pozycję i widzimy, że mamy dwie słabości, to która jest większa? No oczywiście D sześć jest większą, bo jest ważniejsza. Jeżeli tracimy pionka na C cztery, nic się nie zmienia. Natomiast jak tracimy pionka D sześć, to się po prostu poddajemy, bo wszystkie figury białych nagle, no właściwie jest erupcja ich siły. Wszystko się tutaj otwiera. Po tym ruchu hetman D sześć myślę, że spokojnie można się po prostu poddać.
Piotr jeszcze przedłużał, to znaczy pobił na D cztery, skoczek F sześć, pobiłem G F sześć. No i tutaj jest taka pozycja z kategorii każdy ruch wygrywa, no bo wygrywa ruch E pięć, wygrywa ruch hetman E siedem, wygrywa ruch pewnie każdy inny. Ja zagrałem C D cztery, bo stwierdziłem, że w sumie dlaczego nie, utrzymuję groźby na hetman C siedem, hetman E siedem z atakiem na oba pionki. Piotr zagrał A pięć, co w sumie było fajne, tego nie widziałem, więc to mnie troszkę zaskoczyło, żeby wieża po szóstce do obrony wchodziła. No i teraz zacząłem, jak to zwykle w takich sytuacjach bywa, widzieć jakieś demony, czyli że jak zagram D pięć, tak, hetman E siedem, skoczek D cztery, hetman F siedem, skoczek C dwa, to tak sobie mówię, kurczę, a może to jeszcze jakiś techniczny problem tutaj będzie. No pewnie problem techniczny kończy się po jakimś prostym ruchu typu wieża C jeden i na skoczek D cztery, no nie wiem, dowolny ruch wygrywa, łącznie z król H jeden pewnie, no czarne nie mają żadnych, a tutaj można po prostu pobić tego, tak, no bo na to jest po prostu mat. Więc no pozycja jest kompletnie wygrana, no, no i, i właściwie nie ma tutaj większych trudności. Ja zagrałem hetman E siedem, bo myślałem, że to jest w sumie sprytne, a może D pięć było lepsze. Piotr zagrał C trzy, jak goniec H sześć. No i tu kolejny raz, kiedy jeszcze można było przedłużać walkę. Oczywiście to nie zmienia oceny pozycji, natomiast spodziewałem się po Piotrze, który miał już dwie minuty, także pozycja słaba, zniechęcenie duże, przeciwnik coś tam niby umie, no i, i, i weź tu jeszcze walcz. Spodziewałem się ruchu król G osiem i na hetman F sześć ruchu hetman D osiem. Tylko że no nawet jak zbiję, to podejrzewam, że ta pozycja jest dla mnie wygrana. Przy czym no ja nie chciałem tutaj jakby przedłużać jakichś tam technicznych końcówek. Szukałbym tutaj jakiegoś natychmiastowego rozwiązania tych kwestii. I chyba chciałem grać D pięć i na to hetman A trzy i coś w tym kierunku próbować robić, żeby zbić tego pionka, no i to powinna być wygrana pozycja. Ale no myślałem, że to więcej szans daje. Piotr zagrał hetman D osiem, ja zbiłem na F siedem. No i w tym momencie Piotr się poddał, bo tutaj już kompletnie nic się nie da zrobić. Jak skoczek się ruszy, to jest mat. Goniec się nie może ruszyć, bo strata skoczka, a na wieża A sześć, żeby przygotował goniec E osiem, to raz, że to właściwie niczym nie grozi, a dwa, że ja tutaj chyba mogę zagrać jakiś dobry ruch, już nie pamiętam jaki, a może tak mogę zagrać nawet i na goniec E osiem, hetman B siedem. No ta pozycja jest kompletnie wygrana, także decyzja Piotra o poddaniu się była prawidłowa. Wygrana cieszy, bo partia była w miarę dobra w moim wykonaniu. Oczywiście można powiedzieć, że ten debiut taki szemrany, ale tak coś czuję, że dobrze wyczułem, w jakim kierunku Piotr może nawigować swoje poczynania i faktycznie szybko wybrał grę złożoną, no ale w tej złożonej grze nie wszystkie niuanse wyczuł i bardzo szybko wpadł w duże problemy, które udało mi się w sumie bez trudu wykorzystać, bo ta pozycja nawet nie wymagała wielkiego kunsztu od białych. Robimy po prostu dobre, zdrowe posunięcia, a pozycja czarnych rozsypuje się sama, rozsypała się sama, ja wygrałem, no i jestem zadowolony. To jest ostatnia partia przed Mistrzostwami Europy, które startują już w piątek, także można powiedzieć taka mała rozgrzewka. No i oczywiście, moi drodzy, z Mistrzostw Europy też będą analizy. Mam nadzieję, że ten internet będzie działał dobrze, że ten internet nie zawiedzie i analizki będą wjeżdżały, ale ważniejsze nawet niż internet jest po prostu granie dobrych szachów. No i tego sobie, no i może i Wam życzę. Tyle na dziś. Zachęcam do łapkowania, zachęcam do zostawiania komentarzy i przypominam o dwóch rzeczach, czyli można mnie wspierać poprzez platformę Patronite, te moje działania w internecie, jak komuś się podobają, właśnie w taki sposób można się odwdzięczyć. Wielu z Was to robi, za co bardzo dziękuję. No i dla tych wszystkich osób, które są moimi patronami, jutro w poniedziałek o dwudziestej pierwszej przewidziany jest turniej na platformie Chess kropka com. Wszyscy patroni dostali już informacje, na grupie Discordowej dla patronów też jest to umieszczone. Tyle, do zobaczenia, widzimy się jutro o dwudziestej pierwszej. Cześć!